Lando Norrisowi. No to co? Czarna moc nadciąga za samochodem Red Bulla przy zakręcie numer 1. Tutaj raczej się nie atakuje. Potem ten długi dojazd do zakrętu numer 3, gdzie jest prosta pod górę i tam Mercedes już nie powinien mieć problemu, ale Max też będzie się tutaj rozpychał łokciami ile tylko może, jak taki łobuziak.
A wie Valtteri Bottas, no, że musi dać się wyszumieć trochę Maxowi i teraz go zaatakować, teraz go docisnąć przed następnym zakrętem. DRS w użyciu i różnica już prędkości bardzo duża. Max jeszcze szuka sobie przestrzeni, czy to od wewnętrznej, czy to od zewnętrznej, ale Valtteri Bottas prawdopodobnie mu już ucieknie.
No już widać, że tutaj umyka Valtteri Bottas Maxowi Verstappenowi i raczej już Holender na ten atak nie będzie miał odpowiedzi. A zatem jedna zagadka rozwiązana. Valtteri Bottas wskakuje na drugie miejsce i robi to, co naprawdę jedyne, co może poradzić w takim wyścigu, w którym dominuje Lewis Hamilton, czyli może dojechać na drugiej pozycji, może spróbować jeszcze powalczyć o najszybsze okrążenie, żeby dostać dodatkowy punkcik.
Drobny psztyczek w nos zarazem dla Helmuta Marko i Christiana Hornera. Adopcja tego toru dzisiaj miała miejsce przez Mercedesa. Zawładnęli nim, zabrali go Red Bullowi. No i Max Verstappen może być niepocieszony, nie wygra wyścigu w tym roku na tej arenie.
Ale my mamy jeszcze dwie zagadki i dwa kapitalne pojedynki do końca tego wyścigu. Alex Albon kontra Sergio Perez oraz Daniel Ricciardo kontra Lance Stroll. Za Lance'em Strollem, proszę sobie wyobrazić, jak podkręcił swoje tempo, o sekundę jedzie w tym momencie Lando Norris. A być może i Lando Norris włączy się jeszcze do tej walki. No jakby wyprzedził na koniec Lance'a Strolla, to byłby pewnie przeszczęśliwy. No i tutaj kończą się opony jednemu i drugiemu.
Oj, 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 oj.
Przyblokował tutaj bardzo mocno Daniel Ricciardo Lance'a Strolla. Lance Stroll także przyblokowane koła w samochodzie i od razu odjechał mu Daniel Ricciardo i będzie znowu musiał się pomęczyć. A Lando Norris zbliża się z kolei.
Zjedzie Max Verstappen do alei serwisowej, zachowa swoją przewagę nad Alexem Albonem. Jeżeli nic nie pójdzie nie tak, muszą tylko wykonać bardzo dobry pit stop. Ale będzie tym samym jeszcze szansa na to, żeby Max ewentualnie wykręcił najszybsze okrążenie w tym wyścigu, już na samej mecie niemalże.
Ciekawe, czy będą wymieniać też przednie skrzydło w samochodzie Maxa Verstappena. A nie. No to Max Verstappen z kolei będzie miał teraz przewagę świeżych opon i szansę na to, żeby powalczyć o najszybsze okrążenie. 2,1 sekundy. Tak szybko uporali się mechanicy Red Bulla z założeniem czterech kół w samochodzie Maxa Verstappena.
Ale na nieszczęście Maxa wylądował w wielkim tłoku.
Ale w korek trafił.
No i pytanie, czy on zdąży się teraz z tym uporać w ciągu, powiedzmy, jednej minuty, żeby zrobić sobie trochę miejsca, trochę przestrzeni na to najszybsze kółko. Wciąż oglądamy ciekawą, interesującą walkę Raikkonen, Magnussen, Giovinazzi, Grosjean.
No tutaj na korzyść Maxa ewentualnie może zadziałać to, że gdzieś tam podciągnie się z DRS-em i to mu ułatwi trochę sprawę. Hamilton pierwszy z najszybszym czasem, najlepszym czasem okrążenia w tym momencie, ale za to przyspieszył niespodziewanie Carlos Sainz. To on jest teraz najszybszym kierowcą na torze. Proszę, fantastyczne jest to, że ci kierowcy ze środka stawki pod koniec wyścigu także są w stanie jechać bardzo dobrym tempem. To nam też dodaje ognia do tych wyścigów, bo tego nam odrobinę brakowało w zeszłym sezonie.
Max już przed Magnussenem, a Romain Grosjean wyprzedza Giovinazziego. No to już jest policzek dla Antonio w tej chwili, bo bardzo długo jechał w tym wyścigu przed Kimim Raikkonenem, ale ten ostatni stint w wykonaniu Fina znacznie lepszy. Lepiej gospodaruje oponami dzisiaj jego bardziej doświadczony kolega. Sainz kontra Norris wciąż interesujący, a my wreszcie dostajemy Pereza z Albonem.
Ale tutaj właśnie tak jest.
Uch!
Ojejku, jejku, no powtórka prawie tego starcia Alexa Albona.
Na krawędzi. Uszkodzone przednie skrzydło Pereza i to poważnie.
No i teraz pytanie, w jakim stanie jest dokładnie to skrzydło? To jest Lance Stroll i Daniel Ricciardo, tuż za nimi Lando Norris, czyli tu jeszcze czeka nas fantastyczny pojedynek. Lance Stroll atakuje Daniela Ricciardo, wypchnięty Ricciardo, Lando Norris, czy to wykorzysta wszystko?
Coż wymyślił Stroll?
Będzie mógł wskoczyć przed nich, zablokowany przez Lance'a Strolla. Teraz koło w koło Lando Norris i Daniel Ricciardo. Daniel Ricciardo traci dwie pozycje, Lando Norris się wciska, będzie jeszcze atakował Lance'a Strolla, koło w koło znowu oni. Daniel Ricciardo czeka na jakiś błąd, ostatnie okrążenie tego wyścigu. Lewis Hamilton wpadnie zaraz na metę, a my mamy jeszcze kapitalny pojedynek. Co się dzieje z Sergio Perezem? Sergio Perez za Alexem Albonem traci oczywiście, ale tutaj już nic nie może zrobić oprócz tego, żeby doczołgać się do mety. A my mamy trzech kierowców, którzy walczą o pozycję szóstą i siódmą. Kto okaże się najlepszy? Czyżby Lance Stroll wjechał na szóstym miejscu?
Ależ będzie wściekły Daniel Ricciardo. Bardzo optymistycznie to sobie wymyślił Lance Stroll, ale zabrakło dla niego toru, ale i tak stracił na tym Australijczyk, bo wiedział, że trzeba unikać kontaktu. Nie wiem, czy odrobinę nie uszkodził sobie i tak przedniego skrzydła Ricciardo.
Wjeżdża w tym momencie na metę Lewis Hamilton, zwycięzca tego wyścigu, lider i dominator podczas Grand Prix Styrii, niesamowicie szybki w trakcie kwalifikacji i tutaj robi wszystko dokładnie tak, jak powinien. My <laughs> mamy jeszcze...
Lando Norris kontra Stroll!
Niesamowite, że do końca mamy taką walkę. Valtteri Bottas na drugim miejscu. Lance Stroll atakuje, Lando Norris atakuje Lance'a Strolla, będzie przed nim. Lance Stroll się wychyla, pokazuje w lusterkach. Czai się jeszcze Daniel Ricciardo. On też tutaj nie odpuszcza, chociaż widać, że dysponuje nieco gorszym tempem. Carlos Sainz najszybszym okrążeniem tego wyścigu. To też jest warto odnotować. Czyżby Lando Norris miał nam zrobić taki spektakl na sam koniec? Na to wygląda. Lando Norris na szóstym miejscu. No to naprawdę byłby atomowy wynik Dla Brytyjczyka, biorąc jeszcze pod uwagę, że Carlos Sainz na 9. pozycji niesamowicie szybko pod koniec tego wyścigu pojechał Lando Norris i jeszcze wyprzedza Sergio Pereza. Coś nieprawdopodobnego. Lance Stroll kontra Sergio Perez, czy go także wyprzedzi? Na to wygląda jeszcze Daniel Ricciardo. No tutaj mieliśmy pojedynek niesamowity do ostatniego okrążenia, do prostej startowej i jeszcze ten Sergio Perez nieszczęśnik z połamanym skrzydłem.
Jeszcze raz wracamy do tej walki Lando Norrisa z Lancem Strollem, ale Sergio Perez stracił tak strasznie dużo czasu od kontaktu z Alexem Albonem. No zobaczmy, on walczył ze swoim samochodem. Tutaj jeszcze raz Lance Stroll, który szukał sobie przestrzeni do ewentualnej kontry na Lando Norrisie. Zaczaił się jeszcze Daniel Ricciardo. Ledwo trzymał się już na torze Perez, jak tutaj nam mignął, kiedy wyprzedził go Lando Norris. Perfekcyjny wynik Lando Norrisa, znowu w ten weekend.
Ale proszę zwrócić uwagę, jaka tutaj była walka między Lancem Strollem, Sergio Perezem, który czołgał się do tej mety i pewnie siłą woli chciał wepchnąć swój różowy samochód. I jeszcze Danielem Ricciardo, który gdzieś tam szukał miejsca blisko pitwallu, a to oczywiście Lewis.
Awesome job, Lewis. Looked like an easy ride there for you, mate. It was beautifully managed. Beautifully managed.
What a fantastic job, guys. Really, really so impressed. Thank you so much.
Lewis, your driving wasn't bad either.
<laughs> Thanks, Toto.
Cudowna robota, Lewis. W zasadzie możemy nawet powiedzieć, że dla